Ok. Jutro w kołysaniu również zajmiemy się barkami. Popracujemy nad ich zakresem ruchu. Oto bardzo proste ćwiczenie. Jesteśmy w kołysce, mniej więcej. Teraz tak, lewa, prawa dłoń opiera się na przedramieniu, natomiast lewa jest ułożona w ten sposób z boku. I następnie pamiętasz to ćwiczenie, gdy wykonujesz w ciągu dnia to skręcanie. To jest bardzo ważny ruch i duża część osób w ogóle go nie posiada albo w ogóle nie jest świadoma, że w ogóle ciało może robić coś takiego. A to jest bardzo ważne. I tutaj w ten sposób również będziesz robił tylko na podłożu. Skręcał. Gdy poczujesz się pewniej, możesz przejść do pozycji pompki. O, tak jak tutaj widzimy. I w tej pozycji możesz troszeczkę się oddalić tutaj. O, widzisz, jesteśmy na plecach. Wracasz. I ponownie przechodzimy tutaj. Wracasz tutaj, cały czas kierujesz sobie tą stopą. O, możesz kilka razy powyciągać się troszeczkę. Tutaj w tej pozycji widzimy dłoń jest za nami. Wracasz. Rotujesz się. Wracasz, rotujesz. Wracasz z powrotem do kołyski. I tutaj się bawisz ponownie. Kołyska. To Ci się przyda świetnie w pływaniu, bo pływanie wymaga niesamowitej mobilności barków. Bo jeśli one są sztywne, to wówczas jest dosyć ciężko pływać. Pływacy mają bardzo duży zakres ruchu tutaj, więc to Ci się również przyda pod tym względem. O, kilka razy. Ponownie do pompki, jak gdyby do dolnej pozycji pompki na przedramieniu i w bok. Więc tutaj łączymy również swego rodzaju przetaczanie. Tu możesz się wyciągnąć, troszkę poruszać. Z powrotem wracamy. Jesteśmy w pozycji jakby sfinksa. Powrót do kołyski. I ponownie. Tutaj pobaw się tą rotacją, skręcaniem w stawie barkowym.